Witam serdecznie na naszym oazowym tarasie. Będziemy dzisiaj robić ogórki małosolne, pyszne, chrupiące, ale w dwóch sposobach. Jedne tradycyjne w słoiku, a drugie w worku do kiszonek na sucho. Zaczniemy sobie dzisiaj od gorącej wody. Już mam tutaj zagotowaną i damy 2,5 łyżki soli. Wymieszamy i wodę odstawię do wystygnięcia. A wody mamy 2 litry. Sól jest niejodowana do przetworów. Sól nam się rozpuściła i teraz odstawię do wystygnięcia i zajmiemy się ogórkami w worku. Do worka to są takie specjalne worki, one są grubsze niż zwykłe. Ten jest akurat 10-litrowy, ale możemy dać do mniejszych. Wrzucę sobie, tu mam już pokrojony mniejsze kawałki koper. Tu mam 1,5 kg ogórków do słoika i 1,5 kg ogórków do woreczka. Będę obcinać z jednej strony i z drugiej strony te końcówki, żeby sól nam lepiej weszła i puściły sok, bo jak mówiłam, one będą na sucho. I wrzucamy do woreczka. Zrobię sobie wszystkie w ten sposób ogórki i będziemy robić dalej. Ogórki nam mamy już pokrojone. Teraz mam tu czosnek. Zużyjemy z 4 ząbki albo 5. Pokroję sobie je na mniejsze kawałki i wrzucę do ogórków. A dołożymy jeszcze jeden, czyli damy 6 ząbków czosnku. Wrzucamy.
Mam tu już pokrojony na takie drobniejsze kawałki chrzanu. Niech to będzie taka garsteczka. Wrzucamy. Mam tu już umyte liście wiśni. Włożę tutaj z 7 listków i 3 liście czarnej porzeczki, również umytą. Oraz mam tutaj liście chrzanu. Pokroję sobie je też na takie drobniejsze, tu są takie 3 mniejsze listki. Wrzucę do tych ogórków, albo dołożę jeszcze jeden. I 1,5 łyżki soli, również niejodowanej, do przetworów. Posypię. Teraz to sobie zamknę. Wypuszczę powietrze troszkę. Mam taki klips. Ale oczywiście gumką też możemy to zamknąć. I dobrze to wymieszamy, żeby ta sól była rozprowadzona po wszystkich ogórkach. Mam już dobrze wymieszane, przygotowane. W ten sposób wkładamy nasze ogórki do lodówki na 4 godziny i po 4 godzinach wyciągamy na 2 do 3 dni w ciepłe miejsce. Ogórki na sucho mamy już schowane w lodówce. Teraz przygotuję nasz słój. Na dno słoika dam liście chrzanu, połowę zostawię na górną warstwę. Tu mam liście czarnej porzeczki, trochę liści wiśni oraz trochę kopru. Wrzucę.
Resztę wrzucę na górę. Teraz sobie jeszcze dołożę część czosnku. Tu jest 7 czosneczków. Odrobinę. Mam trochę posiekane jeszcze na mniejsze kawałki chrzan, korzeń oraz taką jedną laskę dam. I ogórki również poobcinam końcówki. Końcówki obcinamy, żeby nie były gorzkie. Niekiedy są goryczki w końcówkach, przez to ja je zawsze obcinam. I będę układać do słoika w ten sposób. Żeby jak najwięcej się nam zmieściło. W miarę ciasno je upycham. Muszę Wam powiedzieć, że przepięknie już zaczynają pachnąć. Koper, już czosnek pięknie pachnie. Ogórki już w słoiku. Teraz znowu posadzę z 3-4 ząbki czosnku. Tu mam taki główeczkę fajną czosnku. Przetnę ją na pół. Nie obieram. I wsadzimy ją też do naszych ogórków. Do tego znowu koper, takie łodygi wsadzę. Oraz kwiaty kopru. I na górę liście chrzanu. Będziemy to później zalewać ostudzoną wodą z solą. Już mam przygotowany cały słój ogórków.
Dołożę jeszcze jeden kawałek chrzanu w korzeniu. Dodał nam fajny smak. I czekamy, aż nam woda ostygnie. Woda nam już przestygła. Zalewamy ogórki. Ogórki muszą być całe zakryte wodą. I przykrywamy je ściereczką lub gazą. Ja to zrobię w ten sposób, tylko gumeczką. I odstawiamy tak przygotowane ogórki na 2 bądź 3 dni, w zależności od pogody, jak będą nam się kisić. I teraz zrobimy po tych 2-3 dniach test, jak wychodzą ogórki tradycyjne oraz jak będą smakować i jak będą wyglądać ogórki metodą na sucho w woreczku. Minęło 48 godzin od zalania naszych ogórków. Teraz zobaczymy, jak smakują. Ja już sobie tu pootwierałam nasze słoiki i woreczek. Tu mam, zobaczcie, kiszone na sucho. Nie zmieniły praktycznie koloru, są zieleniutkie, pięknie pachną. Widać, że są zielone, ładne. Chrupiące, słodziutkie, bardzo słodkie. Teraz przekroimy sobie ogórka tradycyjnego. Zobaczcie. Widać, że zmienił kolor już. Były tyle samo dni, a widać różnicę między zielenią. Też przekroję. Widać również różnicę, że są jaśniejsze zdecydowanie. I teraz spróbujemy.
Bardzo dobre, chrupiące, typowo małosolne, dużo kwaśniejsze, te są zdecydowanie słodsze. Jak dla mnie. Różnica jest taka, że te się szybciej ukisiły niż te. Te jeszcze bym, żeby były takie podobne w smaku, by potrzebowały jeszcze jeden dzień. Także w worku i w słoiku kiszą się zdecydowanie inaczej, ale jedne i drugie są naprawdę przepyszne. Dziękuję bardzo za oglądnięcie mojego filmiku. Jak zawsze zapraszam na ponowny.